Dwa.
Ja to potnę!
Ja to potnę! Maczeta! I teraz takie przejście maczeta.
Ja pierdolę.
Witam, czy do kategorii zwrot roku będzie X I O P D F?
pokażę.
Chcesz zdobyć nowe skiny do C S A? Wejdź na G cztery Skins z kodem zapisy i odbierz darmową skrzynię i bonus do depozytu. Dostępnych jest wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny czy krypto. Bierz udział w eventach, twórz swoje własne skrzynie lub wybierz te, które są dostępne na stronie. Na stronie właśnie trwa event. Otwierając specjalne skrzynie, zdobywasz walutę, którą można wymienić na skiny. Stwórz lub dołącz do bitwy i rywalizuj z innymi graczami. Korzystając z dostępnych trybów, wbijasz poziomy, które pozwalają otwierać skrzynie bonusowe. Codziennie możesz odebrać dodatkowy bonus, a skiny ze strony są wypłacane natychmiastowo. Wbij na stronę z kodem zapis. Link w opisie.
Czy inaczej, jest z nami osoba, która się znajduje w tym mieszkaniu?
Nie no kurwa, była afera.
Właśnie jest dobrze, bo on kurwa wchodzi idealnie w tonację.
Ja pierdolę.
Eddie Screams.
I am Steve.
No człowieku, wyobraź, że mijasz go furą i przejeżdżasz koło niego, on taki ryj ma? No przecież bym oszalał, bym go z... na pobocze mu zaczął machać, żeby zjechał. To jest choroba? Nie no, ja to bym na jego miejscu robił kurwa karierę za granicą, serio. Albo pornograficzną jakąś.
Mateo.
Ej, ale Gabi, chyba bieganie to nie jest takie zbyt wygodne, co?
Chcesz wylecieć stąd? Nie podoba ci się tu?
No nie, no serio pytam. No nie, no to poważne pytanie.
No tak, znaczy tak.
No to, ale to dobrze, czarny kolor ja też bardzo lubię.
Oglądajmy, oglądajmy.
No celnik w celi przycelował w cel w celi. Spacka, no i plery.
Dobra, na testa.
No na testa zobacz.
No ale, no, no ale... Dobra, nie, no dobra, no. Nie, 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 zasada jest zasada. Ale jaka, co to jest za zasada? Dawid. A! Nie, luz. A będziemy sobie zasłaniać oczy po prostu. Jak oni znajdą piłkę...
Luz. Luz, luz. Luzik. Nic nie ma. A spokojnie, przecież to jest luz.
Ci życzę. sto lat wszystkiego najlepszego. Pozdrawiam. Dobra, nie całusy. Masz, kota ci daję.
Le, le, lepiej ode mnie, serio. Zobacz to. Wszystko idealnie, bruzdy. Tu się popatrz, tam, tam. Zobacz, bruzda idealnie. Za to się płaci. To zobacz, to jest pies wystawowy. Idealne bruzdy, rozstaw kłów. Zobacz te kły. Zobacz to. Aaaa, piękny. Klatka piersiowa. Zobacz, nadmiar skóry idealny. Wszystko jest perfekcyjne. To jest pies na wystawy. A to ma tą dupkę piękną.
Kurwą jestem taką zjebaną.
Tutaj nie zrobiłaś nic złego, to to jest hit według
Co to jest na klik?
Kurwa!
Zera dla biało-czerwonych. Ale duże brawa dla Przemka Franko teraz za jakościowe dośrodkowanie. Dobrze zawieszona piłka, która ominęła praktycznie cały blok obronny.
Dobra, uwaga. Hanko, modroka, nie się dawaj u potoka. Hanko, modroka, nie się dawaj tam. Bo w potoku woda toczy, powymywa twoje oczy. Hanko, modroka, nie się dawaj tam. Hanka, modroka, nasydowa opotaka. Hanka, modroka, nasydowa tam. Bo w potoku woda toczy, powymywa twoje oczy. Hanka, modroka, nasydowa tam.
Pyszne! Mmm, kebabik. Mm, mm, mm.
Kolejny raz nie mam szans być kim chcę. I nawet kiedy będę sam, nie zmienię się, to nie mój świat. Przede mną droga, którą znam, którą ja wybrałem sam.
Krześle. O.
Pierdolę, ja tego nie oglądam, kurwa. Coś ty mnie tu puścił.
Na krześle. O, o, o kur... coś ten, pierdnąłem, wiecie?
Ale podejrzewam, że są substancje, które są w stanie poniekąd zamaskować twoją temperaturę ciała, chociażby nawet z tego.
Co kurwa? O kurwa, co?
O kurwa, się poszarpali ty. Co on mu chciał wziąć? Pierd... Uderzył go ty? Ale ten znowu się ten wiceprezydent wpierdala jebany.
Nie ma czasu, bo się kłaść.
Aha, z Mamonem gram? Co wy gadacie? Ale to dobrze, no ja jestem zadowolony, z Mamonem zagram. Nie demencję, ty zamknij pizdę, kurwa, liściu jebany.
Okej, to już będzie ciekawie.
Tylko kurwa, widzisz, że chłopakom pomagam, ty to byś kurwa nawet ojcu nie pomógł i matce, kurwa, jakby miał, jakbyś miał zakupy wnieść, kurwa, na pierwsze piętro. Byś siedział osrany, kurwa, w fotelu.
Już lubię faceta, szczerze.
To jest prawdziwe? Co ty no stary?
Bolało bardziej niż myślałam.
Chciałem to powiedzieć.
Ej, halo.
Chyba nie.
Ja, bo tutaj e, Boxdel nie powiedział wam jednej ważnej rzeczy, że dzisiaj spotkanie ze mną jest darmowe, więc może jednak ktoś chciałby zamoczyć.
A kto pytał?
Koledzy w kuchni co chwilę pytają. Koledzy w kuchni co chwilę pytają, więc e, musiałam przedstawić e, zasady, bo tutaj...
Ej, dobra, to dla mnie to już jest pojebane, stary.
Dobra, to już, aż mi kop... Ej, opadła mi kopara i patrzyłem się w monitor, nie wiedziałem, co słyszałem.
Ja tego nie kumam.
To może jednak się ktoś skusi? Tak. Żeby podać deserek?
Ja pier... Nie, człowieku, wypierdala mi kora, ostrzegam was, wypierdala mi kora.
Ej, dobra, w życiu czegoś takiego nie słyszałem.
A co ja mam? Mam to udostępniać? Mam, mogę to udostępniać?
To masz pokazać, no.
No i co?
Masz?
No.
Ty, Marian, nic nie rób, ani nic ten, bo skur...
Nie, kurwa!
Tak, czyli y, rachunek.
Mhm.
No i spróbujmy sobie przeczytać jeszcze te pozostałe.
No, pre, pre, prezerwatywę, czyli chyba, ja to kojarzę, jakby kondony to były, ale nie wiem, no prezerwatywe to...
No właśnie tak się zazwyczaj kojarzy. Natomiast bardzo ważne to też mamy często na produktach spożywczych, że nie ma konserwantów, tak?
Okej.
Więc tu akurat byłoby to ten rysunek, czyli właśnie konserwant.
Twarz jesteś podobna do Mamona? Ja uważam to za komplement.
Co się dzieje? No nie, nie wierzę, że Janusz jeszcze trzy lata temu miałby problem wyjechania z takiego spota. No daj.
Oj, płotek pan zniszczy.
ej, ej!
Oj. O.
No już nie mam co pomagać, bo ci pokazałam, cała ta jest odwalona. Tak, chodź, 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 zobacz, co się stało.
Fatalnie.
Chłopie, wiesz jakie to słowa przed chwilą leciały z Mariana? Ej!
Jebany,
Ej!
Nie,
A nie ja mówię.
Dobra.
Ja nic nie gadałem.
Wyjechałem go.
Bardzo dobrze.
Ej, czemu?
No ja, chłopie, nie popieram, nie popieram takiego słownictwa.
Idźmy na grupę on-stream, kurwa.
A po co?
Bo to jakieś c***skie zachowania się robią ciągle.
Marian! Marian!
Ja idę, bo to jest p***da.
No.
Platformy Niebieskiej, na której o właśnie teraz jest minus sześćdziesiąt procent z okazji, że siedzi przy stole Denis Załęcki.
Ale ja nie mam problemu, że do... Dobrze, ale ja nie mam problemu, że sobie zakładasz OnlyFansa i zostawiasz zdjęcia.
No
ale na kurwa wsadzasz tego ogórka do tej pizzy swojej brzydkiej.
Nie wsadzałam żadnego ogórka i może to była twoja dupa.
Ja pierdolę, tego typu pytanie jest w ogóle.
Nie, no nie.
Tak naprawdę
Ty, mam takie pytanie.
Powiedz mi, Filip, jak się czujesz, jak, jak się Filip czujesz z tym, że Magda lizała dupska facetom, którzy mają niecałe sześćdziesiąt lat, a później się z nią całujesz.
ale, ale, ale... Ej, dobry, ej, on tego nie zmyje.
Wiesz,
Widzę, jak to że jest.
Zamknij p***ę. Ja pierdolę, ale jest przypał, ale jest przypał.
Ja pierdolę, kurwa tej.
Tam naleciało, kurwa.
O!
O chuj.
Weź to.
Zalał. O kurwa, leci dalej.
Leży, wylewa się. To nie jest zamknięte.
No. Ja myślę, że to...
O kurwa.
Jest kurwa gem...
I chuj.
Jest galaretka. Kurwa, no było tak dobrze. A to cały czas.
Tam poleci ile? dziewięćset mililitrów?
Zamknij ryj.
Boją się odrzucenia, że on nie będzie chciał.
Tak se czytam ten chat i ludzie piszą, że no tak tak facet ma babę zdobywać, tylko że one same nie wiedzą, czego chcą i coraz ciężej babę dorwać.
No.
Jakby nie rozumiem was, od czego jest dupa kolegi? Gdzie problem? Nie rozumiem.
Dokładnie, dupa kolegi cieplutka.
Dobra, ile to ciasto obsrane ma tam leżeć? Jezus Maria! Ja pierdolę.
Rasi... Jesteś
Ciebie nie zatrzymali, bo połowa pewnie zatrzymana no, a, a powiedz mi, jak stosujesz takie pytanie, kurwa, nie? Chodzisz do mnie na transmisję live, transmisja live, to jest na żywo. Widzisz mnie w czasie rzeczywistym, kurwa, na kamerze u siebie w mieszkaniu. I powiedz mi, czy to, że mnie widzisz, kurwa, na tej platformie, to już jakby nie jest odpowiedzią na twoje pytanie? Ja pierdolę, jak jest, jakie nam rośnie społeczeństwo niedojebanych, roszczeniowych skurwynów, które kurwa muszą mieć wszystko pod ryj podłożone, bo nie potrafią sobie logicznie nic kurwa wytłumaczyć, nie potrafią sobie kurwa, nie wiem, drogą dedukcji kurwa dojść do jakiegoś wniosku, kurwa, nic. Ja, ja nie wiem, czego was kurwa w tej szkole uczą, kurwa. Wy półmózgi zajebane pierdolone. Nienawidzę was, kurwa, nienawidzę tych młodych, niedojebanych, niedołężnych kurwa ludzi, którzy nic kurwa nie potrafią sami pomyśleć. Nienawidzę kurwa, będę tępił te kurestwo, będę, kurwa, jakbym był waszym ojcem, jebałbym was kurwa, znaczy jebał w sensie Źle to zabrzmiało. Biłbym was, kurwa, biłbym was, kurwa, pasem przez sam środek ryja, kurwa, żeby ci, kurwa, łeb, kurwa, puchł na samą myśl, kurwa, o takich głupotach, które ci do głowy przychodzą. Wy półmózgi, kurwa, zajebane.
Tak? Chciałem tego, nie? Ale widzicie, to jest patologiczne, to jest, Jezu.
Widzieliście, jaki on miał styka?
Ja jestem bity w domu.